Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku y, programu Gość Tygodnia. Naszym dzisiejszym gościem będzie naczelnik Ochotniczej Straży Pożarnej w Nowym Wiśniczu, pan Damian Capiga. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Y, Sztajr został uszkodzony w czasie powodzi. Czy będzie dalej służył straży?
Y, Tak, dostaliśmy dofinansowanie od komendanta wojewódzkiego dwadzieścia dwa tysiące na remont tego samochodu. Y, Podejrzewam pod koniec, po, z początkiem listopada pójdzie ten samochód do naprawy, powinien dalej funkcjonować i dalej służyć w jednostce w Nowym Wiśniczu.
Mhm. Y, A czy pan starosta pomógł w zakupie nowego samochodu?
Y, Akurat w zakupie nowego samochodu tam nie pomógł pan starosta. Coś z tego, co był kiedyś tutaj u nas, pokazywał się, zaoferował się, że chce wspomóc do, do finansowaniu jakiegoś zakupu sprzętu na ten nowy samochód.
Mhm. Proszę mi powiedzieć, jakie potrzeby ma straż y, w Wiśniczu?
No i potrzeby są, bo jest i trochę jeszcze sprzętu potrzeba, no i trochę młodzieży, żeby przychodziła, żeby, bo młodzież, bo jednak no, nie ma aż akurat na tak dużo tej młodzieży, żeby mniej więcej pielęgnować dalej te tradycje strażackie.
Mhm. A proszę mi jeszcze powiedzieć, czy to był dobry rok y, dla straży?
Ten rok był bardzo dobry dla straży, zakup nowego samochodu, zakup sprzętu, także naprawdę był udany ten rok dla Wiśnickiej Straży.
Dziękuję panu bardzo. Y, Dziękuję państwu i zapraszam na kolejny odcinek za tydzień.
Dziękuję.